Gdzie jest moje trzysta baniek? Wstaję z łóżka, już śniadanie. Um, cum, cum, bzz, bzz, bis. J J Joker, wróć please. Jurek, Jurek, ogórek, kiełbasa i sznurek. Wcinam ciepłe dziś sardynki, lubię zapach ciepłej szynki. Nie masz skilla, noob zgłoszony, lepiej szukaj nowej żony. Czekam, przyleć i mnie weź. Hej dziewczyny, jestem Grześ. Och, ach, och.
Siemaneczko w moim pierwszym odcinku z Minecrafta. Znaczy no nie pierwszy, to już będzie drugi odcin- odcinek mój, ale oczywiście z kariery pierwszy odcinek z Minecrafta w życiu. Dzisiaj sobie zagramy y, bez moich kolegów, sam sobie zagram y, na multiplayer, na P V P, tak? Dobra. Więc na początku na tym serwerze się dostaje, o, jak to widzimy, uzbrojenie takie, o, nie. I ten, ten serwer mi się podoba, to jest, to jest dobre dla rozgrywki, trochę się w, y, w, y, ten, no, zdenerwować, jakby to powiedzieć inaczej, wkurwić i tak dalej. Dobra. Więc zaczynamy się bić, panowie. Chodź tu. Chodź tu, szmato. Nie, pociągnę cię z łuku, zobaczysz. Szmata! Ja tego nie kurnia by cię wzięła. Ty się tak kupujesz, szmato! Szmato! Szmata ja to mówią, oho, zabili mnie! Kurnia, no bez jaj. Dopiero pierwszego, eee, dupa. Dobra, bierę za łuk się. A ty szmato. Dobra, bierę. Ja się będzie, ty szmato! Nie podwalaj mnie! Czy ty ruski baranie, potafianie, baranie, nie można się cofać, bo wtedy się naprawdę przegra. No nie, no to normalnie ja zaraz wybuchnę. A ty co, szmato? Y, głowo creepera. Czy ja w ogóle jestem za creeperem? O nie, ten podpalę, ja go zabiję! Zabiję szmatę! No, podawaj kurnia, mam cheater jebany! Taki jebany cheater. Skurwysyn. A niech go jasna nie, barany! Barany kropka p l. Chodź tu, chodź tu! O, no to nie, precz, precz! A ci za kurnia, ci będzie wzięła!
Ho, co mało masz serduszka? Nie, mam za mało życia. Ja zabiję się. Dobra, sklep? Eee, po co mi sklep, jak ja nie mam żadnych diaksów? Tak, panowie, tak. Fajnie to jest, więc idziemy, to jest wciągające normalnie. Ej, stary! Sojusz! Sojusz, sojusz, cholera, sojusz! Dwóch na mnie skoczyło, a w gównie ich mieć. No chodź ty szmato! Ja w łuku nie umiem w ogóle strzelać. Zachodzą mi z tyłu. Gówna! Chodźcie tu! No jeden poszedł tam, drugi tutaj. Śpiewam sobie pioseneczką. Jak ona to leciała, to jest jeden. O, jest, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, gdzie ty jesteś? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Może pierwszego zabiję. Chodź tu, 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 chodź tu. Jest! Zabiłem pierwszego, ale on mnie też zabił, no niestety. Więc jaka to miała być pioseneczka? Kurde, już zapomniałam. No nie, no to taka była fajna pioseneczka, wymyśliłem sobie, panowie, taka śmieszna. Że coś o, o coś o... No, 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 no. Nie trzeba. Jak to było, kurde mać, takie śmieszne było. E, kurwiele! Skurwiele z tyłu, ja pierdzielę. Kurnia by cię wzięła. O nie, idę do domku, zajmę jabłko i zjumać. Masz czerwony pink, baranie. Dobra, to mnie to obchodzi, co być tam. O, idę do domku. Tak. O, biją się! A ich zamorduję, zabiję, zamorduję, zamorduję. Jest. Wcześniej pobrałem... Yy... Kurnia by ci szmato wzięła. Wiesz, że co? Wszystko się... Wcześniej pobrałem Frapsa demo, który nagrywa trzydzieści sekund. trzydzieści sekund, rozumiecie to? To jest takie gówno, że nawet się nie szczaiłem. O, dopiero co pierwszy raz się nim uczyłem się nagrywać, nawet nie wiedziałem, że to może być demo. Myślałem, że coś w ustawieniach i tak. Ale dopiero kolega mi powiedział, że to może być demo, no to on mi przesłał i ja sobie wziąłem do niego.
No i widać już nagrywa, nie wiem, z kilka minut nagrywa, więc ten filmik będzie kilka minut zajmował, bo dziesięć minut to już kurnia dwie osoby! Szlak jasny, kurwa, spierdalaj! Spierdalaj! A gówno! No ten filmik już Fraps nagrywa, nie wiem, jakieś kilka dużo minut, na pewno gdzieś trzydzieści sekund. No wcześniej, więc tak już się cieszę, że w piątek, jutro możliwe, że będę grał z, Battle, z Battlefielda, nagrywał właśnie filmik. Będę rzucał prawie, nie wiem czy codziennie, ale na tygodniu na pewno będę rzucał. Tak, w piątek będę ze skilla. A we wtorki, no z Minecrafta może nam się częściej sta-, y, zdarać, że częściej będę na coś y, pewnie rzucał. Chyba częściej to będę ze skilla rzucał, bo skill fajny, taka jest wciągająca gra, że normalnie cały dzień wczoraj grałem. Prawie cały dzień, bo o, ładnie, ładnie. O, miecze fajne. Mam diaksa? Nie ma diaksa. Nie ma diaksa! To było fajnie właśnie, właśnie to fajne jest, że mi się w ogóle nie lami. W ogóle mi się nie lami. To jest zajebiste. Tamten Frapsi to takie gówno, tyle mi zajęło giga, a lamiło jak cholera. Nie, może dzisiaj, może dzisiaj dwa odcinki nagram. A może, może nie, chyba jeden będę rzucał. To dużo giga, no słuchajcie, dziesięć minut to już dziewięć giga mi zajmuje. Ale to jest super komp. O, ty szmato, gin! Gin, gównie! Nie, no ja byłem podpalony, to cheaterstwo. Cheaterstwo! Tak. Nie no, kurnia, w dupę mać. Co by, ja, co by tam jeszcze o sobie powiedzieć? A, y, z FIFA nie będę nagrywał, ponieważ jej nie mam. Ale nieźle się wkurwię wtedy. No to... Nie wiem, FIFA nie wiem, nie będę nagrywał. Może gdy będę ściągnę sobie albo kupię taką taką FIFA czternaście i nie może do piętnastki. No i zginąłem! No tak. No i wtedy będziemy nagrywać z, z FIFA. Ale na razie nie będziemy nagrywać po prostu na razie stąd, więc jak będę nagrywał ze skilla, to nie wiem, już jeden filmik muszę wyeliminować. Na przykład, nie wiem, z Minecrafta wtedy nie będę nagrywał. Skurwiele atakują z dwóch stron. Szmata! Kurnie mać by się wzięło szmatło, jedna, jedno serduszko i przegrałem.
Nie, no kurnia by cię wzięła, no w dupie cię mam, ruski patafianie. No tak. Nie tak, ci co, polecam ci co zaczynają grać i oglądają mój filmik, zaczynają nagrywać raczej i pobiorą takiego frapsa, co trzydzieści sekund nagrywa, no to nie spodziewajcie się, to jest demo. Właśnie, o, właśnie dzisiaj się przekonałem, dopiero dzisiaj, bo wcześniej się wyłączył cały czas mi do cholery i naprawdę to mnie normalnie wkurwiało. Yy. No i skasowałem, pobrałem kolegi, nie? Kurwia! Banany ruskie! Wszędzie białe banany! Kurde! Nie, to, to będzie zaraz przeludnienie. Niedługo, nie wiem kiedy. Ale tyle ludzi się rodzi, że będzie przeludnienie. Więc nie wiem. Tak, fans, więc co by tu jeszcze gadać? Idą gości panowie! Zabiją mnie! Szmata go, gdzie ty jesteś? O, tutaj. Nie! Nie! Czemu ja ginę? Jeszcze mam oczywiście parę innych fajnych serwer, serwerów. Naj, moim najlepszym serwerem to mojego kolegi Szymona Muchy serwer, ale to niestety tylko dla yy, kolegów, więc kurnia szmato! I! Dobra, jednego dopiero zabiłem, kurnia by ich wzięła. Może dzisiaj zakończymy ten filmik teraz, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fankujcie i pamiętajcie o nas i przekazujcie innym ten filmik, jeśli wam się podobał. Więc do zobaczenia jutro w Battlefieldzie, może nawet i skilla. Do zobaczenia.